Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Tomb Raidera. Słuchajcie, ruszamy dalej. E, wyszedłem sobie z tej, z tego grobowca, z tej jaskini podziemnej e, na live'ie, także kto był, kto widział, to, to, to widział, kto nie widział, kogo nie było, niech żałuje i trudno. Słuchajcie, dla przypomnienia oczywiście przypominam, że wszystkie live'y obecnie odbywają się na Hitboxie i tak też pozostanie. E, kolejna kwestia to jest to, jak często są te live'y. Live'y prawdopodobnie, czy prawdopodobnie, zazwyczaj są codziennie w godzinach wieczornych. E, w poniedziałki i środy będą około godziny dwudziestej drugiej, bo wtedy w poniedziałki i środy po prostu przyjeżdżam do domu troszeczkę później, bo mam jeszcze załatwienia różne wieczorem. A we wtorki, e, czwartki i piątki są tak gdzieś w okolicach godziny dwudziestej trzydzieści, dwudziestej pierwszej. Także tak będą e, te live'y <clears throat> organizowane. Od poniedziałku do piątku, rzecz jasna. W soboty być może z rana, by, być może z rana, jak już tak gdzieś koło godziny jedenastej, jeśli już, ale to nie w każdą sobotę i nie zawsze, więc soboty, raczej weekendy są takimi dniem, dniami mm, przeze mnie e, wolnymi od live'ów, od ogólnie nagrywania, tam sobie bardziej e, robię, słuchajcie, wypoczynek, o. No a my jesteśmy oczywiście w kolejnym odcinku Tomb Raider. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Mm, dobra, może, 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 może dam radę? Wiem, że da Laro dasz radę. Okej. Okay. Tutaj. <clears throat> Dawaj górę.
Hej, nie mówiłeś, że Peter będzie na wyjazd?
Tak myślałem, ale podobno był z Konstantinem w Syrii.
O kurde.
O kurwa, przykro mi.
Jesteś nowy w dolinie, prawda?
Tak, przyjechałem ostatnim transportem. Słyszałem, że będą kolejni.
Mam ją! Tam jest!
Za tobą!
To było szybkie. Już mnie prawie zauważyli, ale ja się nie dałem. O, gościu se zwisł koński.
Okej, tutaj mamy jakiś fresk albo coś do przetłumaczenia.
Kolejny przykład radzieckiej propagandy.
Standardowo. Propaganda musi być. Ale to i tak nie ma co się przejmować radziecką propagandą, jak tą propagandą, którą mają w Korei Północnej, nie? Sklep z zaopatrzeniem, a uzyskaj bizantyjski, użyj bizantyjski monet, aby kupić przedmioty od technika Trójcy. Podejdź do przedmiotu i nacisnij, aby go kupić. O, elegancko.
Jestem po twojej stronie. Pracowałem dla Trójcy przy konserwacji sprzętu, ale chcę się stąd wyrwać. Ci ludzie są szaleni.
Co tam jest stać?
Wykradałem im sprzęt. Jest twój, jeśli masz pieniądze. Nie zauważą braku paru drobiazgów, ale jeśli coś zwęszą albo zobaczą mnie z tobą, będzie po mnie. Potrzebuję niemożliwej do namierzenia waluty na wypadek, gdybym musiał zniknąć, najlepiej złota. Dobijemy targu?
Zobaczę, co uda mi się znaleźć.
Hmm. No to niewiele mam.
Nie chodzi o żadne atomówki. Nieciekawy gość z blizną na twarzy o imieniu Konstantin wygłosił wielką mowę o przeznaczeniu i jakimś źródle. Czuję, że się wkopałem. Inni podwykonawcy są chyba jeszcze bardziej zaniepokojeni. Za to goście
Dobra, to sobie przeczytacie jak coś. To widzę, że bredzi trochę. Ja myślę, że mam trochę więcej tych monet, a tu kurde kiszka trochę z tymi monetami. Ale cóż. Wow. Czyli spacja, aby chwycić linę. No dobra.
Twoi ludzie zawiedli. Trójca zaczyna się niepokoić.
Mieliśmy pewien problem z tubylcami. Pozbawili nas łączności, ale wszystko jest już pod kontrolą.
Jeśli sytuacja nie zostanie opanowana, zajmiemy się nią.
Nie będzie takiej potrzeby. Jestem tu nie bez powodu. Zostałem wybrany. Doprowadzę sprawę do końca.
Mam nadzieję.
Oj, oj. No tego to się kompletnie nie spodziewałem.
Laro, ocknij się, żyjesz?
E?
Och, dzięki Bogu.
Anna! Co... Co ty tu robisz?
Nie wiem. Nie pamiętam. Laro, co się tu dzieje? Boję się.
Strasznie mi przykro. Nie pomyślałam, że trafią do ciebie. To wszystko moja wina.
Co to? Co to za ludzie? Czego chcą?
Szukają tego, czego szukał mój ojciec.
Och nie, Laro, ostrzegałam cię. Czegokolwiek potrzebują, daj im to!
To nie takie proste. Trzymaj się. Wyciągnę nas z tego. Znajdę sposób.
O kurczę, może być cieplutko teraz. Oj. Niedobrze, nieciekawie.
Nie dotykaj jej!
Proszę, nie.
Gadaj!
Nie! Nie, sukinsynu!
Gdzie jest boskie źródło?
Proszę! Przestań! Nie wiem, gdzie jest!
Wystarczy. Naprawdę nie wie.
What? Czyżby ona z nim współpracowała?
Co? Ty... Nie. Jesteś z nimi? Nie wierzę w to. Ty... Ty szma!
Ale jaja. Co za sucza z niej.
Nie mogłaś odpuścić. Co? Wiedziałam, że znajdziesz to miejsce.
A czego się spodziewałaś?
Spójrz na to inaczej. Szukamy tego samego. Przydałby nam się ktoś taki jak ty. Chcesz nadać życiu sens. My możemy ci w tym pomóc.
To chyba jakiś żart. Przecież widziałam, jak działa trójca!
Odmawiasz?
A jak ci się kurwa zdaje? Powiedz mi, Ano. Trójca zwerbowała cię zanim zaczęłaś pieprzyć się z moim ojcem, czy dopiero później?
Kochałam Richarda, ale był zaślepionym idealistą i to go zniszczyło. Co byś zrobiła z artefaktem? Pokazałabyś go światu? Przywróciłabyś dobre imię ojcu? Wciąż jesteś naiwna. Jak mała, przestraszona dziewczynka, która próbuje naśladować tatusia.
Koniec tej zabawy.
Nie. Jeszcze nie. Ty i ja. Możemy jeszcze zagrać w jednej drużynie. Pomyśl o tym, Laro.
No niezły zwrot. <clears throat> Dobra, teraz pewnie będziemy uwięzieni i trzeba będzie coś wymyślić, żeby się wydostać. Nie lubię takich rzeczy.
To jeszcze nie koniec! Sukinsyn!
Albo może ktoś tu jeszcze będzie z nami zamknięty. W jakiejś oddzielnej celi? A jednak jest.
Może nie potrafi być inny.
Myślałam, że jestem tu sama.
Standardowo.
Ja też, a tu proszę.
Pewnie uciekną jeszcze razem.
Jak ma na imię moja nowa znajoma?
Nieważne. Długo tu nie zostanie.
Konstantin nie jest zbyt cierpliwy.
Ja też nie.
Właśnie widzę. Niezła sztuczka. Wyciągniesz nas stąd?
Nie ma żadnych nas. Nawet nie wiem, kim jesteś, ani co tutaj robisz. Przykro mi. Ale chwilowo nie jestem zbyt ufna.
Beze mnie daleko nie uciekniesz.
Nawet nie wiesz, jaką drogę już przebyłam.
Co o nich wiesz?
To sekta. Pradawna i tajna. Jej członkowie są przekonani, że realizują dzieło Boże.
Okay, tu mamy dziurę, tu mamy ten kawałek
Z tego, co widziałam, daleko im do świętości.
rurki. Okej, jest rurka.
Co masz zamiar z tym zrobić?
Dam ci znać, jak coś wymyślę.
No tak jak myślałem, że tutaj trzeba będzie napierdzielać.
Ostrożnie. Pewnie to usłyszeli.
Tym bardziej trzeba się stąd wynieść.
No, dasz radę? To ja wracałem po niego? Czy nie bardzo mogę? Chyba nie bardzo. Mamy moje rzeczy. Znaczy moje, nie moje. Nieważne. Ważne, że jest łuk. Jest lina. Lina się może przydać.
Można tędy wyjść?
Nie, ale znalazłam coś, co może się przydać.
Łuk refleksyjny, o. Stwórz drogę ucieczki. Okej, wróćmy tam. Może na łuku będziemy musieli ogarnąć linę. Prawy przycisk, przycisk myszy wyceluj i lewy przyciągnij liną.
Ostrożnie. Chcemy wzbudzać podejrzeń.
Przyciągnij linę.
Szukają tego samego co ty. Nie możemy im tego oddać.
Nie możecie, czy nie chcecie?
Udało się. Możesz wyjść na zewnątrz?
Tak, jak widać, się da.
Czekaj. Wypuść mnie. Mogę ci pomóc.
Nie mogę ci zaufać.
No wypuść go.
Nie musimy być wrogami.
Widać, że siedzi, to też raczej nie jest w tym.
Teraz to rozumiem.
No, no.
Podejrzewam, że ty również.
Lepiej pracuje mi się samej.
Znam teren.
Ja bym go wypuścił.
Wiem, gdzie co jest.
Szybko się uczę.
To nie wątpię. Mogę ci zaoferować coś cenniejszego.
Na przykład?
Wiem, czego szukacie wy wszyscy. Dziękuję. Jestem Jacob.
Lara, weź to. Gdybyśmy mieli się rozdzielić.
No zobaczymy, czy to nie był błąd.
Musimy stąd iść. Lada chwila będzie tędy przechodzić patrol.
Wiesz, jak się stąd wydostać?
Tak. Miałem trochę czasu na zapoznanie się z tym miejscem.
Dobra, myślę, że mi dziesięć strzał wystarczy.
Ile czasu spędziłeś w tej celi?
Wystarczająco dużo, by dowiedzieć się, że Konstantin nie spocznie, dopóki nie znajdzie tego, czego szuka.
Boskiego źródła? Jest tutaj?
<laughs> Zaufanie musi działać w obie strony, Laro.
Czy jej nie jest zimno? Czekaj, czekaj, zobaczę, czy tutaj czegoś nie ma przypadkiem. Nope.
Co to jest?
To lekcja historii. To miejsce nosi różne blizny.
To był obóz pracy.
Czekajcie, bo tu są jakieś skrzynki.
Odblokowano pistolet. Dobra, w takim razie zobaczmy na to. Co tutaj na tym projektorze mamy, ale tutaj mamy jeszcze coś.
W końcu ujawniłam moją zdradę. Lara zna prawdę.
A, ta.
Ogarnęła mnie dziwna mieszanka uczuć. Jest wśród nich żal. Żal za częścią mnie, którą zostawiłam w sali tortur. Ale jest coś więcej. Wiem, że zdaniem Konstantina obcowanie z Croftami pozbawiło mnie siły. Myli się jednak. To nie słabość. To nowy rodzaj determinacji. Wiem, że Lord Croft był inteligentny. Wiem, że jego córka kryje tajemnicę. Jako sojusznik będzie nieoceniona. Jako wróg przysporzy kłopotów. Zadbam, aby arogancja Konstantina nie zawładnęła nim przy konfrontacji z Larą.
No dobra.
Sowieci przywozili tu więźniów do pracy w kopalniach.
Nawet tego było im mało. Porywali ludzi z wioski, odbierali dzieci matkom i zmuszali je do niewolniczej pracy.
No faktycznie.
To starożytne artefakty. Co tutaj znaleźli?
Ich trzeba było o to zapytać. Musimy iść. Nie jesteśmy tutaj bezpieczni.
Dobra. Tu są drzwi, więc wyjdźmy tymi drzwiami.
Największe szanse powodzenia ma ucieczka przez starą stację.
A co potem?
Moja wioska jest w dolinie, po drugiej stronie góry. Tam będziemy bezpieczni.
Stanowisko dowodzenia dwa. Ostatni śmigłowiec wystartował.
Zrozumiałem.
To będzie ostatni transport.
Okej.
Mieliśmy meldunki o problemach przy centrum łączności. Kolejni tubylcy?
Nie, schwytaliśmy uzbrojonego intruza.
O, mamma mia.
Zostań tu. Ja się tym zajmę.
Dobra, jeszcze chwila. Już prawie gotowe. Gotowe. Możecie jechać.
Dobra, zabieramy to stąd. Konstantin chce nas widzieć w hucie miedzi, zanim rozpęta się burza.
Sprawdź.
Jasna cholera, jak tu jest zimno.
Tablica jest stopiona, jeszcze chwilę.
Dziwię się, że coś tu jeszcze działa.
Zdaje się, że ktoś celowo wywołał awarię.
Dobra.
Może to tubylcy.
To kolejny powód, żeby strzelać do nich bez ceregieli.
Sprawdzę. Zaraz wracam. Zrozumiałem.
A, bo to jeszcze tu są. O, w dupę jeża.
Strzała. To gdzieś tam. Nie żyje! Szyk patrolowy! Jest coraz bliżej!
Dobra. Czy ja wybiłem wszystkich?
Szukajcie dalej.
Jednak chyba nie. A teraz chyba tak. Przynajmniej nic tu nie widzę. O kurwa.
Okej. O!
Jacob, wiem, jak otworzyć wewnętrzną bramę.
Idź na dziedziniec. Jestem w środku.
No widzę cię, widzę. To nie był on? Helikopter. Okej. No tego już nie mogę, mam full. Aha, to jest słupek do mocowania. A, wiem. Ale czekaj, czekaj, czekaj. Okej, teraz. Perfekto. Tutaj coś mogę przy tym kompie? Nie. Okej, tu raczej nic nie mam. To się muszę tutaj przedostać tą liną do góry. O, właśnie tak.
Wysłałem patrole do najważniejszych wyrobisk. Tutaj, tutaj i tutaj.
A co z instalacją?
Anna, muszę się tam dostać.
Tylko jak?
Strzelców wyborowych i zwiadowców.
W porządku. Mamy spory teren do przeczesania, a trójca chce jak najszybciej znaleźć artefakt.
Nie mamy danych satelitarnych. Za dużo zakłóceń. Niebo jest stale zachmurzone. Jakby to miejsce nie istniało.
Tak miało być. Jeśli prorok naprawdę ukrył źródło, wybrał chyba najlepsze miejsce z możliwych.
Jacob, co on robi?
To tutaj. Czuję to.
Radzieckie dokumenty są dosyć przekonujące, ale chcę sama zejść do tych ruin.
Cholera. Ostrożnie, Laro.
Dobra, musimy tędy chyba przejść, tutaj dookoła. Dokładnie, tak.
Zostawmy ją.
Tu mamy okno. Dobra, jest. <clears throat>
Chcę już opuścić to lodowe piekło.
Mam dobre wieści. Zwiadowcy przeprowadzili rekonesans. Tubylcy mają osadę. Po drugiej stronie góry.
Wkrótce zwyciężysz.
To chyba o tej osadzie mówił Jacob.
W boju ją odniesiemy. Pod warunkiem, że znów się nie zdekoncentrujesz.
Co masz na myśli?
Masz do niej sentyment. Do tej Croft i dlatego wciąż żyje. Ale nie możemy sobie pozwolić na wspominki.
Wątpisz we mnie? Wiesz, co zrobiłam dla Trójcy, co poświęciłam, co przechodzę. Nic mi nie jest.
Żadne z nas nie miało łatwego życia, ale przysiągłem, że zawsze będę cię chronił.
I kto tu jest sentymentalny?
Obiecuję ci. Nasze wysiłki zostaną nagrodzone. Przeżyjesz. Dzięki mocy boskiego źródła. A co najważniejsze, będziesz żyła w świecie wolnym od grzechu.
Wyślij ludzi do osady. Sprawdź, co wiedzą.
To zbyt niebezpieczne.
Pozwól mi na trochę przyjemności. To nie będzie miało znaczenia, gdy odniesiemy zwycięstwo.
Konstantin, potrzebują cię w celi więziennej.
Jesteśmy w tym razem, siostro. Pamiętaj.
Zawsze.
Co ty robisz?
Ludzkość zostanie osądzona, a niewierzący obrócą się w proch. Tylko ludzie czystej wiary zaznają łaski i otrzymają dar wiecznego życia. Uciekaj stąd, znajdę cię!
Musimy ich znaleźć. Szukajcie dalej.
Muszą być gdzieś tutaj.
Dobra, to cóż.
Teraz musimy znaleźć wyjście.
My widzimy się w kolejnym odcinku. Tutaj sobie zakończę. Także dzięki wam dzisiaj za uwagę. No i oczywiście, jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz dole. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Pa, pa.